Kto tam siedzi na podłodze i do czterech liczy sobie?
Jeden, dwa, trzy, cztery, bardzo łatwe te numery.
I kto tutaj umie liczyć z nami głowę będzie ćwiczyć?
Pięć, sześć, siedem, wiemy, zaraz potem jest osiem. Tak, szybciutko poszło nam. Dziewięć, dziesięć umiesz sam. I kto tutaj umie liczyć z nami głowę będzie ćwiczyć.
Policzmy króliki. Jeden,
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem,
dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem,
osiem, dziewięć, dziesięć.
dziewięć, dziesięć. Dziesięć królików bawi się na polu. Do widzenia, króliki. Policzmy teraz zwierzęta. Jeden kogut,
Jeden,
dwa pisklęta,
dwa,
trzy kozy,
trzy,
cztery zebry,
cztery,
pięć małp,
pięć,
sześć kóz,
sześć,
siedem słoni,
siedem,
osiem motyli,
osiem,
dziewięć bocianów,
dziewięć,
dziesięć gołębi,
dziesięć.
Trzy. Trzy myszy. Trzy żuki. Trzy łabędzie. Trzy. Trzy słodkie, grubiutkie misie zbudowały razem dom, w którym będą mieszkać. Ma on trzy okna, trzy łóżka, trzy krzesła i trzy obrazki. Stoi stolik, a na stoliku stoją sobie trzy niebieskie kubki i trzy niebieskie talerze. Na stole w wazonie są trzy śliczne kwiaty o pięknym zapachu. Trzy wesołe misie zjadły mały posiłek, a teraz ucinają drzemkę w swoich łóżeczkach. Są tu trzy króliki. Witajcie, trzy króliki.
Raz, dwa. Czekajcie! Przedtem były trzy króliki, a teraz zostało tutaj tylko kilka. O, kolejny królik zniknął. Teraz został tylko jeden królik. Raz, dwa. A gdzie jest trzeci królik? Tutaj! Wszystkie króliki są z powrotem. Do zobaczenia, trzy głupiutkie króliki. Tilly ma śliczny koszyk. Ma w nim różne rzeczy. Ale fajnie! Pokażmy, co włożyła dziś do środka. Jedno pudełko pełne cukierków. Dwie puste butelki po sokach. Trzy zielone spinki do włosów. Cztery słodkie mandarynki. I pięć kredek. Tilly pokazała nam dzisiaj. Hurra!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. W ten sposób liczę ja. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem i osiem. Liczę cały dzień.
Co zostało? Czego nie ma? Jak nam idzie, przyjaciele?
Dziewięć, dziesięć to koniec jest.